Siemano, z tej strony Hidanek. Ostatnimi czasy wpadłem na pomysł, żeby nakręcić serię najlepszych scenek z Lola. Ale żeby było ich za dużo, po prostu będę kręcił poszczególne yy, akcje w przyspieszonym tempie, kurde, albo nawet bez przyspieszonego tempa. Po prostu co się działo w poszczególnych meczach, w dwóch czy w jednym. I teraz właśnie widzicie, jak Wayne <laughs> strollowała na początek i właśnie o, no. <laughs> I dobiła Jaxa, bardzo piękne to było. To się nazywa dopiero teamplay.
You know it looks so good.
Blitz, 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 łapka i... <laughs> Piękne nietrafienie, po prostu genialny cel Blitzcranka.
I stay under
Znowu Blitzcrank, yy, wystawiony bardzo pięknie, używa łapkę i złapał. <laughs> A już myślałem, że będę mógł się śmiać. No to teraz sytuacja na topie. Yy, W W z Wayne, które dive'ują po Akali, która ma mało H P. Akali użyła z W, czyli swojego kółka mocy, przez co była niewidzialna. Wayne i W W nie chcą, nie ewakuują się z miejsca, gdzie przyszedł Kog'Maw ich zabić. Wayne pada. W W bije się.
Get into the car. We'll be,
Oj, W W mało brakowało.
we'll ride through.
Ten odcinek możecie wziąć za odcinek testowy i na tym skończymy <laughs> właśnie ten odcinek. I zapraszam do oglądania nowych odcinków.